Dzień dobry, witam wszystkie byki na czytaniu energii ogólnych na miesiąc styczeń. Moi drodzy, bardzo serdecznie dziękuję Wam za komentarze, za lajki, za subskrypcję mojego kanału. Oczywiście zapraszam nadal do komentowania i wyrażania swoich opinii, za które bardzo, serde- bardzo serdecznie z góry jeszcze raz dziękuję. Jeżeli chcielibyście dowiedzieć się więcej, jeżeli chcielibyście zadać szczegółowe pytania do moich, moich kart, to oczywiście zapraszam do kontaktu. Wszelkie informacje znajdziecie na dole w opisie filmu. Dodatkowe informacje, jak napiszecie do mnie maila. Mój mail również jest na dole w opisie filmu kamenatarot kropka gmail kropka com. Karty mamy już potasowane, oczyszczone, także myślę, że możemy <clears throat> przejść do czytania dla, dla byków. Polecam również zajrzeć w swój ascendent, planety osobiste, księżyc. Tam też dla Was może być ważny przekaz. No, kochani, dziesiątka kielichów. To jest spełnienie, to jest radość, to jest coś, co powoduje, że czuję się, że mam wszystko, że posiadam w pełni spełnienie emocjonalne na, na, na łonie rodziny, czy też swoich emocji, prawda? Ale ta karta mówi o tym, że właśnie, że to tak jakbyście czuli, że już nic więcej być nie może, tak? Tak byście nic więcej już emocjonalnie nie mogli osiągnąć, mimo że czujecie ten, ten, ten dobrostan, że tak powiem, tak? Takie też może być dla niektórych taki brak, tak, rozwoju, że tak by się coś zatrzymało, ale w, w szczęśliwości. Dlaczego? Dlatego, że król kielichów. <laughs> Właśnie, dlatego, że te emocje sięgają zenitu. Dlatego, że macie przy sobie osobę, która jest bardzo emocjonalna, może za bardzo emocjonalna, może za bardzo taka zaborcza uczuciowo. Dla niektórych też to może oznaczać. I, ym, i wy macie takie właśnie wrażenie, że ten mężczyzna dał wam już, albo kobieta da, dał wam już tyle, tyle miłości, tyle od siebie energii tych, że mm, czujecie właśnie taki nadmiar, a jednocześnie niedosyt.
Powiem jeszcze jedno, to będzie tylko oczywiście dotyczyło niektórych osób. Być może też możecie mieć wrażenie, że ta szczęśliwość jest, że było pięknie, że jest pięknie, ale coś tutaj zaczyna być nie tak. I tutaj wspomnę o alkoholu, ponieważ Król Kielichów często mówi o właśnie nadużyciu. Ale to jest przesłanie tylko dla niektórych osób. Ogólnie macie, widzę tutaj styczeń w bardzo dobrych, emocjonalnych, miłosnych energiach. Czego nie robić? Król mieczy, no sami królowie. Czego nie robić, jeżeli w waszym otoczeniu pojawi-, pojawiła się osoba, no w takim archetypie osoby bardzo inteligentnej, na wysokim stanowisku, który um-, umie odpowiednio dobrać słowa, tak, żeby zainteresować, to nie wchodźcie w tą energię. Bo właśnie, wrócę jeszcze do tych, tych dziesiątki kielichów. Tak dużo macie od tej osoby, że macie przesyt tej osoby i szukacie czegoś jeszcze innego. Pamiętajcie, żeby tego nie robić, bo Król Mieczy oczywiście jest osobą godną zaufania, ale nie w opcji czego nie robić, ponieważ on może stworzyć jakiś chwilowy, da, dać Wam jakieś chwilowe takie, ym, takie poczucie, że ktoś do mnie ładnie mówi, tak? Że tego mi brakowało. Tylko pamiętajcie, że on to wszystko może uciąć w jednej chwili i nawet nie będziecie wiedzieć, kiedy i dlaczego. Co Wam pomoże w tym miesiącu? Pomoże Wam piątka buław, moi drodzy. Hmm. Silna wola, walka o swoje, tak? Też nie dajcie się spalić w tym wszystkim, bo to jest energia taka bardzo, no, wymagająca dużo walki, dużo ognia, dużo determinacji, ale pamiętajcie, że możecie też przesadzić w tym wszystkim, ale ponieważ to jest karta w pozytywie, walczcie o swoje, walczcie o swoje szczęście, wydob- spróbujcie wydobyć z siebie jak najwięcej energii takiej, która spowoduje, że ten, ten stan się utrzyma. I miejcie też silną wolę, jeżeli chodzi o tego króla mieczy.
Na pewno, słuchajcie, będziecie pracować. Będziecie pracować nad tym związkiem lub będziecie pracować nad swoimi emocjami, będziecie pracować nad silną wolą. I ta praca się też tutaj troszeczkę ujawnia, tak? Bo zbieracie wszystkie energie z całych, z, ze wszystkich zakątków swojego ciała, żeby zawalczyć o coś i pracować nad czymś. To jest nieuniknione. Będziecie chcieli utrzymać ten stan albo jeszcze dążyć do, do lepszej sytuacji, żeby to się nie zatrzymało. Albo żeby nie rozwijała się ta zła energia, tak? W postaci tego króla kielichów w negatywie, o którym mówiłam, czyli jakieś uzależnienie tutaj, tutaj mogłoby się wkraść i wy będziecie pracować nad tym i nie poddacie się. Ale mężczyzn może koło was pojawić się, na przykład w postaci tego osobnika. Także uważajcie, żeby nie zabłądzić. Wychodzicie z energią dziewiątki kielichów. I to jest energia taka, że może wam się wydawać, że coś jest lepiej, coś ruszyło do przodu i będziecie, będziecie taką robić dobrą minę do złej gry, tak? Być może przed, przed innymi osobami, tak? Możecie też czuć, właśnie mówię o tym uzależnieniu, możecie też czuć, że coś jest nie tak i przez chwilę wydawać wam się może, że jest okej, tak? To jest w ogóle bardzo dużo kielichów, bardzo dużo emocji. Tak, także uważajcie nad tym, żeby właśnie to, co się dzieje, było prawdziwe, prawdziwe dla was, żebyście nie musieli uśmiechać się na siłę i na pokaz. Ale wychodzicie z energią też szczęśliwości, takiej prawdziwej i mam nadzieję, że w większości z was właśnie z taką prawdziwą energią szczęśliwości wyjdzie z tego, z tego miesiąca. Mamy tutaj jeszcze jedną kartę, moi drodzy, as buław. No, chcecie czegoś nowego. Jednak widzę tutaj, wyciągając tą kartę i te inne też, że ta szczęśliwość jest taka niedopełniona albo taka właśnie, jak powiedziałam, że czujecie, że czegoś wam brakuje. Coś się tutaj dzieje, coś, coś, no coś tak się troszeczkę zastało. Wisielca mamy jeszcze tutaj w przełożeniu, tak? Coś wisi, coś stoi, nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje, a wy chcecie, żeby coś się działo. Może właśnie chcecie, żeby Było więcej namiętności w waszym związku. Bo ja na razie widzę osoby, które wam daje taki przesyt miłości. I mo- może to jest się już dla was przelało, tak? Wy chcecie czegoś nowego, moi drodzy. I tu jest ta nowa osoba. Ale pamiętajcie, ona jest w pozycji, czego nie robić. Powiem więcej, patrząc na asa buław, nie zdradźcie siebie, nie zdradźcie swojej rodziny, nie zdradźcie, nie zdradźcie swojej, mm, swojego partnera, partnerki. Będziecie mieli takie zapędy do tego. Z tego względu właśnie, że no, no nic się nie dzieje. Nic się nie dzieje. Ale może się zadziać w tym miesiącu. Ale nie wyjdzie to dla Was y, pozytywnie. Na pewno będziecie pracować. Ja mówię tutaj o uczuciach w większości, bo tu jest dużo kielichów, prawda? I życzę Wam, żebyście wyszli z tego miesiąca naprawdę szczerze szczęśliwi i szczerze uśmiechnięci. Pozdrawiam Was, drogie byki, bardzo, bardzo serdecznie.